Jesteś trzecim Polakiem, jeżeli dobrze pamiętam, który zdobył Mistrzostwo Świata. Jak wrażenia po takim krążku?
No niesamowite uczucia na pewno. Trochę już czasu od tego minęło i już jestem myślą gdzieś w tym roku, bo już wszelkie działania są już przygotowywane pod kątem 2020. Zeszły rok to już jest historia, aczkolwiek gdzieś tam zawsze ten rok zostanie mi w pamięci, na pewno na długo, jak nie do końca życia, ponieważ spełniło mi się jedno z moich marzeń, zostać mistrzem świata w tym, co robię. Niesamowite uczucia i będę robił wszystko, żeby spełniać się dalej.
No to powiedz mi o swoich marzeniach, które jeszcze się nie spełniły, a które chciałbyś w tym sezonie spełnić.
Ja nigdy takich rzeczy nie mówię i dalej to będę podtrzymywał. Powiem, że marzeń mam wiele i będę robił wszystko, żeby je zdobywać. I czas pokaże.
Powiedz mi, ten rok będzie dla ciebie jaki? Ten najbliższy.
Jaki to się okaże? <laughs> Wiadomo.
Ale jakie cele stawiasz sobie?
No tak. No wszyscy wiadomo, skończyłem rok z Mistrzostwem Świata i wszystkie oczy na początku sezonu na pewno będą zwrócone na moją osobę i jak sobie z tym poradzę wszystkim i jak to będzie. Aczkolwiek tak jak ja mówię, jakiś tam w stopniu się spełniłem. Mam wiele jeszcze stopni, w których chcę się spełnić. Będę wszystko robił, żeby powoli wchodzić i swoją, że tak powiem, sportową postać jeszcze bardziej ciągnąć do góry.
W kim upatrujesz największych swoich rywali?
Każdy jest groźny w dzisiejszych czasach, bo każdy ma dostęp do dobrego przygotowania, do dobrego sprzętu i ten poziom jest bardzo mocno wyrównany i decydują naprawdę szczegóły, niuanse, także ciężko tutaj wskazać, bo walczymy jak równy z równym i to jest właśnie w sporcie niesamowite.
Jak myślisz, kto dzisiaj wygra plebiscyt?
Ciężko mi ocenić, aczkolwiek no wiadomo, jaką postacią jest Robert Lewandowski, znaną na całym świecie i myślę, że tak.
Myślisz, że Lewandowski? Sukcesów w takim razie w tym roku i żebyś obronił tytuł.
Nie dziękuję.
Dziękuję bardzo.